To jest program Gość Dnia podcastu Sonik mówi jak jest. Prosto, konkretnie i tym razem krótko. Gościem dnia jest Andrzej Małkiewicz, kandydat do sejmiku. Witamy naszego dzisiejszego gościa.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Gość Dnia, a dzisiaj naszym gościem specjalnym jest Andrzej Małkiewicz, ale trochę w innej roli.
No właśnie, w roli kandydata do Sejmiku Województwa Opolskiego. Andrzeju, powiedz nam, od kogo kandydujesz i jakie są plany w związku z twoim startem w tegorocznych wyborach?
Jest to niewątpliwie zaskoczenie, że kandyduję w nowej roli. Zwykle z Maćkiem współpracujemy bardzo ściśle już od trzynastu lat w zasadzie. Jest to współpraca udana, no ale tym razem prowadziliśmy bardzo długie rozmowy. Chcieliśmy z, podjąć takie działania, żebyśmy mieli swojego reprezentanta w Sejmiku, w Sejmiku Województwa Opolskiego. Z tego względu, że przed nami są duże wyzwania i rzeczywiście potrzebujemy kogoś, kto tych spraw na szczeblu wyższym przypilnuje. Udały się szczęśliwie rozmowy z Trzecią Drogą, a tak konkretnie to z P S L-em, który mnie wskazał na drugą pozycję w naszym okręgu i szczęśliwie w poniedziałek zostały listy zarejestrowane i jestem kandydatem oficjalnie.
To teraz można powiedzieć po trzynastu latach z doświadczeniem radnego w większości w, w Radzie Miejskiej, potem przewodniczącego Rady przez jedną kadencję, potem radnego opozycji, wchodzisz w całkowicie nową rolę. Czujesz się dobrze do tego przygotowany?
Myślę, że tak, bo te trzynaście lata to są w sumie trzy kadencje. Przygotowały mnie w niemal w każdym formacie, no bo pewnie wiecie, pierwsza kadencja, no to się uczyłem. W zasadzie po, po, chyba po dwóch latach byłem przewodniczącym komisji, ale też poznawałem specyfikę, sposób działania rady, samorządu, spraw, którymi się zajmujemy. Druga kadencja już byłem przewodniczącym rady. Zostałem wybrany jednogłośnie. Ta kadencja to była ponad czterdzieści sesji, które przeprowadziłem, więc jakby one dały mi takie troszeczkę umiejętności i kompetencje organizacyjne, umiejętności wypowiadania się, prowadzenia dyscypliny, dyskusji i tak dalej. Przy okazji miałem wgląd i wpływ na porządek obrad, o czym rozmawiamy, kiedy o tym rozmawiamy, na przebieg dyskusji, więc takie no naprawdę bardzo poważne, bardzo ważne umiejętności. A ta ostatnia kadencja byłem w roli opozycji, ale akurat byłem radnym, który starał się odnaleźć w każdej dyskusji, pomimo to, że nie miałem aż tak bezpośredniego przełożenia na, na decyzje w gminie jak w poprzednich kadencjach, to jednak starałem się w każdej dyskusji czy w każdym temacie odnaleźć, nie odpuszczałem spraw. Zresztą znacie mnie, ja nie jestem dietetykiem, jestem zimny albo gorący.
Moja dieta jakby wynika z mojej, z mojego metabolizmu.
Nie, ale nie, nie mówimy o tej diecie kalory, kalorycznej, tylko mów, mówisz o tej diecie, te, tej, tej diecie, co do radni dostaje.
Jeśli chodzi o dietę, to tylko tak, ja nie wszedłem. Tak, trzynaście lat, no zresztą od samego początku takie miałem założenie, że idę po to, żeby robić. Taką maksymę mam w życiu, którą kiedyś od takiego dosyć yy, dobrego przyjaciela, e, może kolegi, kolegi słyszałem, że żeby tam, gdzie jesteś, tym, czym dysponujesz, rób to, co możesz. I ja tak w życiu się zachowuję, tak, taką maksymą żyję. I tym, czym dysponuję, tym staram się robić to, co mogę i ten swój czas, który spędziłem w samorządzie krapkowickim, staram się wykorzystać swoją wiedzę, umiejętności, odwagę, też takie moje, powiedzmy, takie kompetencje miękkie, emocjo- na poziomie nawet emocjonalnym, bo na radzie, na, na sesjach rady wielokrotnie radni ze strachu, czy powiedzmy z nieśmiałości wycofują się. No ja akurat udało mi się okiełznać te emocje, które utrudniają czasami skutecznie działać w samorządzie. I myślę, że mieszkańcy, który, którzy obserwowali mnie przez te trzynaście lat, mogli we mnie zobaczyć radnego, który nie unika żadnego tematu, walczy o sprawy mieszkańców. Miałem przecież trzynaście lat, żeby się z, po, poukładać z kimkolwiek, poukładać swoje życie, nie wiem, finansowe, życiowe, osobiste, rodzinne i tak dalej. Ale nie wykorzystałem tego w ten sposób. Zawsze pracowałem gdzieś niezależnie, w niezależnej firmie, a całą moją energię, którą wkładałem w radę, była ona poświęcona celom, które sobie stawialiśmy jako klub radnych, w którym też w bardzo zintegrowany sposób działaliśmy przez ten okres, przygotowując pisma, projekty, projekty uchwał, wprowadzaliśmy tematy na, do porządków obrad, do porządków komisji, więc to była taka praca intensywna. Nawet teraz, jeśli, kiedy jesteśmy w opozycji, no ta kadencja już się kończy, ale to był czas dobrze przez nas wykorzystany. Nie odpuszczaliśmy żadnego tematu, a, a tych tematów trudnych i kontrowersyjnych w tej ostatniej kadencji było dużo. Być może obecnemu burmistrzowi ułatwiło to, że jesteśmy w opozycji, żeby pewne tematy, które gdzieś tam miał w szufladzie, powyciągać, ale myśmy akurat no nie przemilczeli tych spraw. Mamy te, te sprawy się nieraz po, pojawiały na łamach naszych mediów lokalnych. Myślę, że nie ma potrzeby o nich tutaj w tej chwili powtarzać, ale staraliśmy się zawsze interweniować, a też myślę, że są konkretne osoby, które mogłyby spokojnie zaświadczyć o mnie, że miały we mnie oparcie i obronę, nawet jak już wszyscy ich opuścili. I takie osoby, które były przez naszą gminę no nie powiem, bo to jest za duże słowo, represjonowane, ale miały po prostu problemy z naszą gminą, z, ze swoim życiem, karierą zawodową. To byli byli pracownicy urzędu, czy na przykład ostatnia sytuacja Piotra Rudnera, też kandydata z waszego komitetu. No to ja byłem taką osobą, która ich wspierała aż do końca.
Wiesz co, ja nie chciałbym ci zabierać twojego powiedzenia, bo Andrzej to jest ewidentnie ta osoba, która nie myli czego z czym?
Odwagi z odważnikiem. Andrzej się nie boi, nie, nie, oczywiście nie myli odwagi z odważnikiem, ale Andrzej, chciałem zapytać się o, o jakby są dwa tematy, które poruszyłeś już na tym na początku, na, na wstępie swojego wystąpienia.
Tak, tak.
Pierwszy to jest, to jest trochę twoja filozofia funkcjonowania dotycząca tego, że trochę nie barwy polityczne, a właściwie one, jeżeli nie poma- znaczy nie powinny przeszkadzać, to na pewno, jeżeli mogą pomóc, to, to być może warto z tego skorzystać.
Tak, bo ja też zupełnie innym podziałem jakby oceniam polityków czy samorządowców, których, z których rozmawiam. Dla mnie nie ma znaczenia, z jakiej ktoś jest partii czy struktury, jak ona się nazywa. Ja zasa- w zasadzie dzielę polityków na takie cztery grupy. Nigdy nawet nie podzieliłem się tymi, tym swoją, powiedzmy, tymi, to, tymi kategoriami.
Czyli klasyfikacja według Małkiewicza premiera, tak?
Według Małkiewicza, taka, no w zasadzie jest, no sam, jest człowiek, który chce i może, który chce, ale nie może. Jest człowiek, który nie chce i może, i jest człowiek, który nie chce i nie może. Więc to są takie cztery grupy ludzi, z którymi rozmawiamy i najlepiej się rozmawia z tymi, którzy mogą i chcą, czyli są, mają władzę, decydują, są decydentami i chcą pomóc. Więc to jest ta pierwsza grupa ludzi, z którymi najlepiej się rozmawia.
Ale ładnie przeszedłeś, powiem ci, że myślę, że to jest takie określenie dla polityków i taka skala ich działania w kontekście nie tylko właśnie parlamentu, jeżeli tak teraz możemy mówić, tylko też tego, tej polityki lokalnej na poziomie Sejmiku Województwa. I właśnie do tego też chciałbym teraz nawiązać, bo we, też na wstępie wspomniałeś o tym, że chcesz zadbać o sprawy mieszkańców powiatu krapkowickiego, żeby one były słyszalne na poziomie Sejmiku Województwa.
No tak, nawet jeśli nie będę osobą jakoś mega decydującą w tym sejmiku, to na pewno nie zabraknie tych tematów i może potem, jak będzie jeszcze chwila, to powiem, jaka była moja krótka rola, krótka rola w naszym takim priorytetowym projekcie, który już został zrealizowany, mam na myśli most północny. I myślę, że na podobnej zasadzie znajdę swoje pięć minut w tych tematach, które są przed nami, a przed nami są dwa wielkie projekty. Jeden w zasadzie już się realizuje, bo wy działacie bardzo skutecznie i pieniądze już są na to zabudżetowane chyba na dwa, dwa albo trzy lata do przodu. Mam na myśli szpital powiatowy. I to jest duża inwestycja nie tylko o zasięgu regionalnym, ale przede wszystkim ona ma zasięg pokoleniowy, bo to nie jest coś, co budujemy na rok czy na dwa, tylko na, wiel- na dziesiątki lat, a być może prawdopodobnie na setki.
Mnóstwo żyć uratuje ta inwestycja, mnóstwo zdrowia ludziom przywróci, więc to jest bardzo poważny temat i ja nie widzę dużego wsparcia radnych Sejmiku Województwa Opolskiego, jeżeli chodzi o ten szpital, a mamy reprezentantów, którzy zajmują się akurat zdrowiem w Urzędzie Marszałkowskim. Ja nie widziałem, no może mnie poprawicie, ale ja przeglądając często, widząc materiały, które przygotowujecie na ten temat, no nie było takiej troski zapytania, może coś potrzebujecie, może, może w czymś może pomóc, może z uczelniami trzeba rozmawiać, może, może...
Wiesz co, my, my już na ten temat mówimy, my nie potrzebujemy, znaczy potrzebowalibyśmy wsparcia w samorządzie województwa. Dotychczas rzeczywiście nie było zrozumienia, ale no my mówiliśmy, że mamy pewną teorię, dlaczego tego wsparcia nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę z Uniwersytetem Opolskim, z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym, z Wydziałem Lekarskim, to my tę współpracę mamy już nawiązaną. Liczymy, że będziemy za chwilę kształcić studentów na kierunku lekarskim u nas w szpitalu. My też dużo o szpitalu mówimy i, i, i świetnie się to wpisujesz, bo na pewno będziemy jako powiat krapkowicki potrzebować mocnego głosu, który zdaje sobie sprawę, jak ważna to jest inwestycja. A ciekawi, ciekawi mnie ta druga sprawa, ta druga inwestycja.
No jest pomysł, który jest, jest pomysłem twojego konkurenta. W zasadzie to jest pomysł, który już od dawna w planach strategicznych województwa opolskiego funkcjonuje, czyli mam na myśli most południowy. Ja uważam, że gmina bardzo źle zaczęła ten temat. Oczywiście jest to sprawa, która wymaga rozwiązania. My potrzebujemy takiej przeprawy. Krapkowice potrzebuje tego rozładowania. Ono już częściowo nastąpiło dzięki temu, że odpaliliśmy most północny. Natomiast ten południowy, pomimo tego, że gmina Krapkowice zaaplikowała w programie Mosty Plus, otrzymała środki w wysokości czterech milionów dofinansowania na dokumentację tego mostu, no to jednak moim zdaniem cała, cały projekt jest w miejscu, z którego za bardzo nie ma drogi, nie ma ruchu. Bo ja tylko dodam, że w tej, na tą chwilę zadłużenie gminy Krapkowice jest na poziomie pięćdziesięciu sześciu procent, to jest około siedemdziesięciu milionów. Jak robiliśmy most północny, to był straszny kłopot, żeby zorganizować pięć milionów na wkład własny, tak, żeby dołożyć. Więc tu powiat trochę pomógł, to dostaliśmy od powiatu pięć milionów. Gmina też około pięciu milionów w to włożyła, ale to był duży wysiłek finansowy i to może w tym momencie jakby zrobię taką, taką dygresję, jak to się udało załatwić, bo oczywiście ja nie byłem pomysłodawcą, mnóstwo ty-, osób nad tym pracowało, przede wszystkim zaczęło się to od, od Maćka i od Witka Rożałowskiego.
Nie od Witka Rożałowskiego.
W czasie, kiedy ja się uczyłem w pierwszej kadencji, Witek ten temat już pchał do przodu i robiliśmy jakieś koncepcje, co znaczy zmuszaliśmy, znaczy Staraliśmy się zachęcić burmistrza, żeby taką koncepcję wykonał.
Jest jednak różnica pomiędzy zmuszaliśmy, a staraliśmy się zachęcić.
No może ja już się trochę robię łagodniejszy w tych swoich wypowiedziach, więc może lepiej ten zwrot, że staraliśmy się zachęcić burmistrza do zrobienia tej, tej koncepcji, ale ja to pamiętam tak, że burmistrz wszystkie te lata z tym pomysłem walczył na różne sposoby, od śmiesznych do, do nieśmiesznych, do tragicznych, do niepotrzebnych, irracjonalnych.
Muszę ci powiedzieć, Andrzej, że używasz dokładnie takich samych określeń jak ja tu w jednym odcinku na temat tego mostu, więc myślę, że to jest po prostu ocena tej sytuacji osób, które bardzo blisko przyglądały się postępom.
No tak, gdybyśmy poprzestali na tych pomysłach, no to dzisiaj byśmy jeździli o godzinie trzynastej w jedną stronę, a o czternastej byłby ruch otwarty w drugą lub inaczej, no tych pomysłów.
Nie, ja dalej nie wierzę, że to się dało zrobić. Ja wiem, że był taki pomysł, ale ja nie wie, ale nie wierzę, że...
Ja nie wierzę, że ten pomysł był na poważnie.
Nie, zatrzymalibyście się wcześniej na inteligentnej sygnalizacji, także nie byłoby problemu.
No, więc jakby od początku ten pomysł nie leżał Andrzejowi Kasiurze i on z tym pomysłem walczył, ale przyszedł taki moment, że w budżecie gminy Krapkowice, w projekcie budżetu pojawiła się dosyć duża kwota. Akurat wtedy burmistrz zatrudnił drugiego wiceburmistrza, był Andrzej Brzezina u nas przez kilka lat. Też powiedzmy przy dużej dezaprobacie i społecznej, i w Radzie Miejskiej, no ale był burmistrzem i lobbował bardzo za tematem, za budową drogi ulicy Leśnej w Rogowie Opolskim, która miała wzmocnić tereny inwestycyjne, żeby zachęcić inwestorów, żeby przychodzili na te miejsce. Tam między innymi w tej chwili dwie firmy już są, może nie będę wymieniał, ale już dwie firmy stoją, jedna magazynowa, druga produkcyjna. I to była kwota, która po pierwsze dla gminy była z, z dużym obciążeniem, wymagała jakiejś obligacji, no, tego typu działań. I stwierdziłem, jeśli my tego, my w tej chwili na to się zgodzimy i zrealizujemy, zrealizujemy tą drogę w takim koszcie na kredyt tak naprawdę, no to zamkniemy sobie szansę na najbliższe lata na zrobienie tego mostu, który no, od dziewięćdziesiątego siódmego roku czekam i małymi krokami staraliśmy się iść do przodu, a tą decyzją byśmy zamknęli drogę do realizacji tego tematu, więc ja zacząłem wnioskować, żeby te pieniądze w budżecie przenieść i w końcu ogłosić przetarg i wyłonić firmę do budowy mostu. Walczył burmistrz ze mną bardzo długo, ta, ta rozmowa nie skończyła się pomyślnie. Natomiast zdarzyło się tak, że w internecie pojawiło się głosowanie, czy mieszkańcy popierają mój pomysł, żeby za te pieniądze zrobić most, czy żeby te pieniądze wydać w Rogowie Opolskim i zrobić dojazd do terenów inwestycyjnych. I ponad chyba dwa tysiące ludzi oddało swój głos, osiemdziesiąt dziewięć procent poparło mój pomysł. I ja na podstawie tego przygotowałem pismo do burmistrza.
Opierałem się na tej, na tej próbce opinii społecznej, a w zasadzie to jest bardzo reprezentatywna grupa, bo przypomnę, że w badaniach naukowych to jest niewielki procent, a tutaj na dwadzieścia tysięcy mieszkańców dziesięć procent oddaje głos, więc to jest naprawdę reprezentatywna grupa i należy się liczyć z takim głosem. Myślę, że w tym momencie Rada już to zrozumiała, w jakim punkcie jesteśmy i że ja korzystając z op-, jakby z siły opinii publicznej przychodzę z tym na Radę, kładę to na stół i, i mówię, decydujcie, albo to robimy, ale patrzcie, potem mieszka...
Albo nie będzie już szans na most przez wiele lat. Zresztą my, wiesz, mówiliśmy z Adamem o tym w jednym odcinku, że w filozofii działania naszych konkurentów jest być może to, że oni na naszym miejscu nie daliby na ten most po to, żeby projekt upadł przed wyborami i, i można było kogoś obwinić o to. A my jednak dla mieszkańców jednak no, zachęciliśmy radnych Rady Powiatu, żeby no, te gigantyczne także dla nas środki wtedy, te pięć milionów dołożyć, żeby wspólnie zbudować most, który, jak mówiliśmy, ja widziałem ten materiał z kampanii sprzed pięciu lat, czyli pięciu i pół roku, jak razem mówiliśmy, że to jest ten most, że to, to, to jest przykład tego, że mosty nie tylko łączą dwa brzegi rzeki, ale także potrafią połączyć dwa różne punkty widzenia, dwa różne środowiska, dwa różne obozy, bo współpraca jest ważna. My będziemy musieli kończyć, ale chciałbym cię zapytać właśnie o tę współpracę. Jak widzisz współpracę samorządu powiatowego, samorządu gminy z samorządem województwa? Bo, bo wiesz, są dwa modele. Jeden jest taki, że siada się i rozmawia o poważnych problemach, a drugi jest taki, że się przyjeżdża i wręcza czeki.
Znaczy na pewno nie będę radnym, który jeździ po, który jeździ po wszystkich dożynkach i przykleja się do każdego mikrofonu. Jak znacie mnie, ja jestem pragmatykiem i znajdę te swoje pięć minut, kiedy będę mógł strategicznie zadziałać i ściągnąć jakoś, jakąś pomoc czy dofinansowanie na te ważne projekty, a bez tych dofinansowań prawdopodobnie się nie odbędzie. No takie dwie, pięć minut znalazłem w przypadku Mostu Północnego i tym głosowaniem internetowym doprowadziłem do tego, że burmistrz Andrzej Kasiura skapitulował z tym pomysłem budowy drogi do terenów inwestycyjnych i w ten sposób ruszyliśmy. Ja bym chciał takie pięć minut znaleźć i dla e, budowy szpitala w Krapkowicach, bo na pewno pomoc będzie potrzebna na różnych poziomach, od finansowych po organizacyjny, po organizacyjne i, i kadrowe. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o, o pomoc, o budowę tej większej przeprawy Mostu Północnego, no ja uważam, że ona kompletnie bardzo źle się zaczęła. Biorąc pod uwagę te zadłużenie gminy i naszą kondycję, no to nie jest dla nas. Jest to most o zasięgu regionalnym, o, o znaczeniu regionalnym. To jest przeprawa, która będzie głównie obsługiwać tę, tą północ województwa i w zasadzie z dwóch wielkich firm, które są, jedna w Raciborzu, druga w Strzelce Opolskiej i w sumie transporty, tranzyt tych dwóch firm.
Na, na to południe w stronę Czech, w stronę...
Tak, zabiera nam jakby bardzo dużo miejsca w przestrzeni miejskiej.
Tylko że jeżeli jest to projekt o znaczeniu regionalnym, to też powinien być organizowany i inicjowany przez na innym poziomie. A tutaj gmina, no to równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, dobrze, zróbmy autostradę dookoła Krapkowic, bo się przyda, sami to zrobimy. No nie, no mamy w Polsce podział, są drogi wojewódzkie, są krajowe, jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a myśmy to wzięli na siebie. No tak jakby mała gmina wzięła zadanie, w tej chwili kosztorys inwestorski to jest dwieście czterdzieści milionów złotych, a przypomnę, że cztery lata temu posłowie PiSu, którzy się fotografowali z Andrzejem Kasiurą, stali z banerami sto milionów. No dzisiaj się zrobiło z tego dwieście czterdzieści, za dwa lata to będzie trzysta pięćdziesiąt. Gdy gmina chciałaby przystąpić do realizacji, uzyskując osiemdziesiąt nawet procent dofinansowania, no to gdzieś te dwadzieścia procent, czyli minimum czterdzieści osiem milionów trzeba znaleźć. A
Że zwracasz uwagę na ten sam problem, na który ja zwykle zwracam uwagę, że trzeba skądś na to wziąć pieniądze i być może kosztem innych inwestycji, bo taka jest różnica właśnie w informowaniu i komunikowaniu na temat tej inwestycji, że Maciek jak realizowany został, jak były początki realizacji szpitala w Krapkowicach, to Maciek zaznaczył wszystkim, że być może będą tego wysokie koszty inwestycyjne. Udało się zrobić inaczej, że
W sensie, w sensie takim, że być
wiesz, Adam,
może
może jak stawiamy na budowę nowego szpitala, to przez kilka lat nie remontujemy dróg i chodników. Tutaj nie słyszę takiej zapowiedzi, że tak naprawdę kolejne dwadzieścia kilka milionów do tych siedemdziesięciu ponad milionów zadłużenia zablokuje nam możliwość rozwoju i, i nie będziemy rozmawiali o chodnikach, czy o doposażeniu szkół, czy o, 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 o remontach szkół, jednostek oświatowych, bo, bo nie będzie tych pieniędzy. Nie?
słuchajcie, to nie jest tak, że będziemy mieli problem rok czy dwa. To nam zabierze tlen na dwadzieścia trzydzieści lat. Przypomnijcie sobie, ile spłacaliśmy zadłużenie basenu.
basen.
No ten basen też mógł mieć dofinansowanie, komuś się bardzo śpieszyło.
Niektórzy mówią, że, niektórzy mówią, że popłynęliśmy.
Dokładnie, bardzo dobrze określone. No, no to na takiej samej zasadzie, więc to zabierze nam tlen, wszelkie możliwości inwestycyjne i remontowe, a, a mamy jeszcze oświatę, w którą inwestujemy, mamy opiekę społeczną, która też tam ma sporą część budżetu, więc to, to nie jest dobra droga, tak? Pomysł jest dobry, natomiast okej, jesteśmy inicjatorem, natomiast teraz trzeba znaleźć środki na to. Na ostatniej sesji pytałem burmistrza, czy oprócz tego, bo mamy okres wyborczy, że wszyscy teraz deklarują burmistrzowi, że fajny pomysł, jesteśmy z wami, każdy sobie teraz, każdy powie, że, że on jest na tak, no to jest najprostsze powiedzieć jestem na tak, ale za tym nie idą żadne pieniądze. Burmistrz to przyznał na sesji, że nie ma deklaracji finansowej od nikogo, więc czterdzieści osiem milionów, no nie wydrukujemy tych pieniędzy, nawet obligacji tyle nikt nam nie da. pięćdziesiąt sześć procent zadłużenia, gdy jak chcemy, jak chcemy to powiększyć o pięćdziesiąt, no to mamy sto dwadzieścia milionów. Budżet Krapkowic w tym roku to było sto czterdzieści milionów złotych. Dojdziemy prawie, że do stu procent zadłużenia w ten sposób.
No nie da się dojść do stu procent zadłużenia, bo R I O nie zaopiniuje budżetu, zresztą tak wiesz, Dwa lata temu chyba zapowiedziało, że...
Nie da się. No, z tym budżetem to w tym roku wyszło bardzo śmiesznie.
Są przykłady.
Myśmy też, Maciek, długo analizowali, z czego to wynika. Byście o tym wspominali, o tych zadaniach za tysiąc złotych. No to jest, to było takie trochę ogranie Regionalnej Izby Obrachunkowej, żeby się tylko wzory zgadzały, tak? Mamy ustawę o finansach publicznych, znany artykuł dwieście czterdzieści dwa, trzeba spełniać pewne kryteria i wskaźniki. No żeby te kryteria oszukać, no to musimy mieć odpowiedni balans między wydatkami a, a dochodami. Żeby to spełnić, no to te wydatki trzeba wykazać na poziomie tysiąca złotych, no ale to jest po prostu nieracjonalne, to jest takie oszukiwanie samego siebie, tak?
Andrzej, to jeszcze tak na, no już na sam koniec, bo już musimy naprawdę kończyć, bo wiele mieszkańców jest, słyszy z jednej strony, że mamy mnóstwo pieniędzy na przeprawę południową, a z drugiej strony czuje w kieszeni podwyżkę podatku od nieruchomości, chociażby, już nie mówiąc o środkach transportu. Ty jesteś radnym, który głosował w tej sprawie przeciw, nie tylko sam, ale mógłbyś powiedzieć, jak to zostało uzasadnione przez proponującego, czyli przez burmistrza Kasiurę?
No inflacją, no to był taki, taki argument, że inflacja, więc na poziomie inflacji podwyżka, natomiast myśmy zwracali uwagę, dopiero co mieliśmy bardzo trudny czas finansowy dla firmy w czasie pandemii, te firmy dopiero się odbijają, to nie jest dobry moment do podnoszenia podatków, a już na pewno nie o piętnaście procent. To jest duży skok. Na taki skok trzeba się przygotować, porozmawiać z przedsiębiorcami, mieć jakiś plan na dwa trzy lata, a tutaj tak rzutem na taśmę przy, przy tych szabelkach, którymi dysponował pan burmistrz, udało się to przegłosować. No, my oczywiście całym klubem sprzeciwiliśmy się tym podwyżkom i w zasadzie nie uznaliśmy, że w tym czasie trzeba zagryźć zęby, ale nie utrudniać innym.
Wiesz co, ja chciałem życzyć Andrzejowi na koniec już wszystkiego najlepszego na nowej trzeciej drodze.
No tak. <laughs> Dzięki.
Dzięki wielkie, Andrzej. My wracamy w kolejnym programie Gość Dnia, ale także w naszym cotygodniowym, dłuższym podcaście. Zapraszamy Was, oglądajcie nas.
Wszystkie odcinki podcastu i rozmowy z gośćmi znajdziecie na YouTube, Spotify i stronie sonik kropka p l.